Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert. Umieszczam to w miejscu pilnego. Być może nie uznacie Państwo to za pilną informację, natomiast chciałem się z Wami podzielić tym, co się dzieje w mojej sprawie. Uważam, że jest bardzo duży przełom i zaraz Państwa o tym poinformuję. Szanowni Państwo, otrzymałem taką informację z prokuratury okręgowej w Rzeszowie. Rzeszów, jedenastego sierpnia dwudziestego piątego rok. To jest adresowane do pana mecenasa Piotrowskiego. Ja swoje odbiorę do tego dopiero. I czytamy tak. Zawiadomienie o wszczęciu śledztwa. Sekretariat Prokuratury Okręgowej w Rzeszowie zawiadamia, że postanowieniem prokuratora z dnia ósmego sierpnia dwudziestego piątego roku zostało wszczęte śledztwo w sprawie przekroczenia uprawnień w bliżej nieustalonych datach dziennych w okresie od dwa tysiące dwudziestego roku do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. To jest niesłychanie ważne. Pamiętajcie Państwo, że obejmuje to ten obecny rok. W Lublinie przez funkcjonariuszy C B A i prokuratorów polegające na bezprawnym wpływaniu na kształt materiału dowodowego w toku śledztwa prowadzonego w prokuraturze regionalnej w Lublinie pod sygnaturą R P dwa D S siedemnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Pamiętajcie Państwo, ta sygnatura jest niezwykle istotna. Przeciwko Tomaszowi Szwejgiertowi i działaniu przez to na szkodę interesu prywatnego Tomasza Szwejgierta, to jest o czyn dwieście trzydzieści jeden, paragraf jeden K K, to jest e, przekroczenie uprawnień bądź niedopełnienie obowiązków przez funkcjonariusza państwowego. Ja tutaj będę zgłaszał jeszcze innego rodzaju możliwość popełnienia przestępstwa. E, to jest przełom, szanowni Państwo. To jest śledztwo. E, nadmieniam, że pan prokurator, który to śledztwo wszczął, pracuje na papierach. No bo ja nie miałem okazji rozmawiać z panem prokuratorem. Jestem w średnim stanie zdrowia. Teraz, kiedy to nagrywam, jestem przed szpitalem, znowu będę jechał za jakąś godzinę do szpitala. Dowiem się, czy utrzyma, będzie utrzymany taki program, ten medyczny, ten O F E F, bo wiecie Państwo, tu jest tak, że jeżeli ten program nie pomaga w dobrym takim, w pewnym procentowo, to znaczy nie hamuje choroby, no program jest zabierany. Tak mają wszyscy. Ja o to nie mam pretensji, bo ja jestem taki sam jak inni. I u mnie na razie wychodzi, że mój stan płuc pogorszył się od momentu, kiedy dostałem ten O F E F, o dziewięć procent. Jeżeli pogorszy, o, te badania teraz, resztę badań stwierdzą, że pogorszy o dziesięć procent, automatycznie tracę ten lek. No tak to jest, szanowni państwo, to jest niesprawiedliwe, ale lekarze robią co mogą, inaczej nie mają możliwości. I wiecie państwo, w tej chwili wynika z tego, że są trzy śledztwa przeciwko e, C B A, prokuratorom. Drugie śledztwo jest śledztwo Pegasusa, w którym też mam e, status poszkodowanego, i to śledztwo obejmuje okres od dwa tysiące szesnastego roku do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Też przekroczenie uprawnień, te wszystkie działania funkcjonariuszy C B A przy użyciu Pegasusa i ja tutaj wskazuję jeszcze innych bezprawnych działań w stosunku do mnie, w stosunku do moich bliskich, bo okazuje się, że moi bliscy również mieli założone Pegasusy. Tak, dokładnie takie samo uzasadnienie dostał Jan Piński. Jego bliscy też byli nękani. Wiecie Państwo, w szczególności bardzo istotne jest to, że prokuratura w Rzeszowie wymieniła ten, tę sygnaturę śledztwa. To jest niezwykle istotne, bo wiecie Państwo, po tym, kiedy Jan Piński zadał pytania e, pani prokurator Anni Siwiec, która mnie torturowała, która nie zabezpieczyła dowodów, która trzymała mnie jedenaście miesięcy bez widzeń i bez telefonów do kogokolwiek, oprócz adwokata, już później adwokata, który mnie bronił normalnie, czyli pana Marcina Pietrowskiego, a wcześniej do agentki C B A, która no, miała na celu rozpracowywać moją rodzinę i, i uczestniczyła w sprawach mojej byłej obrończyni, którą no, przygłupiono i zawerbowano, zastraszono być może. Także brała z tego tytułu bardzo wysokie wynagrodzenie. No, powiem Państwu, że po tym, kiedy poszedłem do aresztu, udało mi się mnie zamknąć drugim razem, otrzymała prawie pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tak. A miesięcznie te wynagrodzenie to było rzeczywiście wysokie kwoty. Także nie miałem, nie miałem obrońcy, pani prokurator Siwiec o tym wiedziała i wtedy z, z tego prowadząca właśnie to śledztwo, przy, która sygnatura została wymieniona w tym, w tej sprawie toczącej się przeciwko funkcjonariuszom i, i prokuratorom. I wiecie Państwo, sprawa jest kuriozalna, bo po tym, kiedy Jan Piński wysłał do tej prokuratury pytania odnośnie tego, bo zdobyliśmy dowody dokładnie z sygnaturami, z billingami telefonów, kiedy rozmawiał Maciej Wąsik z panią e, mecenas, uzgadniał, uzgadniał wszystkie te szczegóły mojego aresztowania. E, to było, ostatnia rozmowa była prawie półgodzinna, e, późnym wieczorem, a rano zostałem aresztowany. Wiecie Państwo, no pani mecenas spowodowała, że nie zabezpieczono razem z panią prokurator, nie zabezpieczono monitoringów, kiedy e, ja byłem no, torturowany podczas, podczas i, i, i tego zatrzymywania i, i podczas tych wszystkich, podczas tych wszystkich działań C B A. Później też te, te działania były takie, żeby mnie tylko pogrążyć. Widzicie Państwo, przez te wszystkie lata od dwa tysiące szesnastego roku C B A, no i po części niektórzy prokuratorzy polowali na mnie. A po prostu polowali. I po tych pytaniach zadanych przez Janka, no pani prokurator Siwiec nie miała prawa zgodzić się na to, żeby agentka C B A występowała jako mój obrońca w sprawie przed sądem, w sprawie aresztowej i później, żeby była moim obrońcą. No to jest przestępstwo, te kolejne działania, to, że nie zabezpieczyła dowodów, no i de facto no, e, również, gdyby nie lekarze z więzienia, no doprowadziłaby do jeszcze gorszych konsekwencji związanych z moim zdrowiem. No, chciała mnie e, dręczyć transportami, tak jak podczas pierwszego e, aresztowania. Lekarze się nie zgodzili, powiedzieli, że to zagraża moim życiu i zdrowiu, bo ja już byłem wtedy w słabej formie przy tym drugim aresztowaniu. I wiecie Państwo, i teraz w związku z tym e, otrzymałem wezwanie z tej samej prokuratury, zaraz po tych zarzutach, od pani prokurator Agaty Baryły. Ja nie wiedziałem, że, że zmieniła się prokurator. Wiem, że wpływ na tą sprawę ma jeszcze pani prokurator Siwiec. I pani prokurator Siwiec w czerwcu została przeniesiona albo się przeniosła do prokuratury rejonowej w Lublinie. Wiecie Państwo, smaczek jest taki, że po moim zawiadomieniu, kiedy miałem już wszystkie dowody o tym, o tej współpracy e, pani mecenas z C B A, o tym, co robiła pani Siwiec, że no łamała prawo, oszukiwała sąd. E, wiecie, Do prokuratury rejonowej właśnie w Lublinie wysłano, wysłano to, żeby sprawdzano, czy w mojej sprawie nastąpiło przestępstwo, czy nie. I e, szef prokuratury w Lublinie dosłownie w przeddzień odejścia e, pana e, ministra Bodnara wysłał tę sprawę do Rzeszowa. No i Rzeszów, e, który przejrzał dokumenty, bo to nie jest tak, że wiecie Państwo, że prokuratura e, wszczyna śledztwo bez e, sprawdzenia, doszedł do wniosku, no, że jest coś na rzeczy. Ja nigdy nie rozmawiałem z panem prokuratorem jeszcze, pamiętajcie, tam dokumenty mówią same za siebie. I Lublin się broni, bo e, pani prokurator Agata Baryła, kiedy wzywała mnie pierwszym razem, wiedziała, że ja jestem chory, napisała również do sądu i sąd jej odpowiedział, że wyznaczył biegłych w mojej sprawie odnośnie mojego stanu zdrowia. Wyznaczył kardiologa, wyznaczył pulmonologa i ja już u kardiologa byłem. Wcześniej e, również biegły powiedział, znaczy wystawił zaświadczenie, no, że ja na jakieś dalsze odległości nie mogę być mm, przewożony i nie mogę jeździć, no bo to jest no, problem, no, grozi mi zatorowością płucną. A potem, wiecie Państwo, biorąc ten lek O F E F, powiem Państwu o takim znacznym dyskomforcie, on bardzo mocno działa na jelita. Rozumiecie Państwo, co to znaczy? Człowiek po tym, no, lek, który ratuje życie, ma sensacje żołądkowe i ja i wymiotuję i, i często jestem w toalecie. Pomyślcie sobie Państwo, że muszę jechać nagle na odległość iluś kilometrów, powiedzmy do Lublina, bo tak sobie zażyczyła pani Agata Baryła. A pani Agata Baryła, która wcześniej wezwała mnie i zgodziła się z tą argumentacją medyczną i zgodziła się, żeby sprawa była rozpatrywana, ta między innymi te wyjęte nie wiadomo skąd zarzuty, już widzimy teraz, jak to wygląda, w związku z tym śledztwem, żeby e, prokuratura na Żoliborzu w ramach pomocy prawnej to zrobiła, ze względu na stan zdrowia. I po tym, kiedy sprawa nabrała tempa, kiedy prokuratura w Rzeszowie zaczęła bardzo, już wynika z tego, e, tak dynamicznie to robić, nagle okazuje się, że ona mnie wzywa z powrotem do Lublina. To znaczy tak, bez zasięgnięcia opinii lekarza, e, mając opinię, że do tej pory, że są biegli i sąd e, odnosi się do biegłych, e, pytając się tego sądu, sama z siebie wzywała do Lublina. Rozumiecie Państwo? No, To jest yy, bezprawie, a poza tym to jest kwestia próby nękania mnie i próby, ja uważam, jakiejś prowokacji. Oczywiście ja przebywam na zwolnieniu lekarskim, no bo to obligatoryjnie lekarze mi dają. Mam pewnie, pewnie to się skończy jakąś, jakąś trwałą niezdolnością do, do pracy. No, ja mogę tak pracować jak teraz, inaczej jest nie, nie najłatwiej, ale tu nie, nie chodzi o jakąś martyrologię. I pani Baryła po tym, kiedy e, ja wysłałem jej wszystkie dokumenty, wysłałem jej zaświadczenie lekarskie, w którym lekarze piszą, że nie można mnie wozić na takie odległości, bo mogę mieć zakrzepicę, bo mogę mieć zator płucny, mogę mieć różny problem. Ona pisze mi takie rzeczy. W tym śledztwie, które jest już przedmiotem badania, już przeciwko temu śledztwu się toczy sprawa prokuratorska, również obejmująca, jak czytaliście, dwudziesty piąty rok, czyli być może panią Baryłę. Ona pisze tak. W związku z niestawiennictwem w dniu czternastego sierpnia podejrzanego Tomasza Szwejgierta na wezwanie w prokuraturze regionalnej w Lublinie oraz przedłożeniem zaświadczenia lekarskiego o jego niezdolności do pracy w okresie od trzynastego sierpnia do piętnastego września stwierdzam, iż przedłożone zaświadczenie nie spełnia wymogów określonych w sto siedemnastym paragrafie dwa a K P K, to jest nie zostało sporządzone przez lekarza sądowego. W związku z tym wzywam do usprawiedliwienia niestawiennictwa w sposób określony w powołanym przepisie pod rygorem uznania nieobecności podejrzanego za nieusprawiedliwioną. E, prokurator, jak zwykle, delegowany do prokuratury regionalnej w Lublinie, Agata Baryła. E, pani prokurator doskonale wie, że jest biegły. Jest powołany kolejny biegły. To jak ja mogę jeszcze iść do innego biegłego, skoro już mnie jeden badał i czekam na jego opinię, sąd czeka. Kolejny będzie mnie badał, czekam na jego opinię, a poprzedni biegły stwierdził, że ja nie mogę w tej chwili jeździć na takie odległości i się stawiać na tych czynnościach. I wiecie Państwo, sądy się z tym zgadzają. Nie ma najmniejszego problemu. Nie stawiam się na sprawach, które są dla mnie ważne, bo wziąłem, e, złożyłem akty, o, o, prywatne akty oskarżenia przeciwko Nisztorowi i Gmyzowi. Są na ławie oskarżonych. E, robię tyle, ile mogę. Funkcjonuję tutaj u Państwa, ale to funkcjonuje z domu, gdzie przebywam. E, no to jest zupełnie inaczej. Chodzę, no bo muszę chodzić, bo by mi krew stanęła. E, pani Baryła mnie w ten sposób nęka. I nęka mnie w tej sprawie, przeciwko w której już jest wszczęte śledztwo. Rozumiecie Państwo? E, chcę to zrobić jak najszybciej, bo jak będzie musiała oddać akta, z tej sprawy, to zrobi się straszny problem. Bo tam jest tyle, tyle tych rzeczy, ja do tych akcji nie miałem dostępu nigdy. Rozumiecie Państwo, od samego początku, kiedy ta sprawa się e, zaczęła. Pan sędzia Gąciarek już, e, który zajmował się tym, że nigdy nie miałem tej, tego dostępu do akt, no po prostu rozjechał prokuraturę na ścianie, ale nie wiedział jeszcze wtedy, bo występowała pani, że pani mecenas jest też, e, współpracuje z prokuraturą. E, I wiecie Państwo, tak patrzę, czekam, patrzę na postawę pani prokurator Baryły, która, zobaczcie, jaka to jest, jaka jest kasta. Ona wie, co się dzieje doskonale, ale dalej i jeszcze usiłuje mnie nękać. Usiłuje uznawać moją nieobecność za niesprawiedliwioną w sytuacji, kiedy patrzę na Ziobro. Ziobro się miga, Ziobro nie przychodzi, Kaczyński nie przychodzi na sprawy. E, Ziobro ma pretensje do biegłych, nie chce się stawiać. Ja wszystko pokazuję, szanowni państwo, na tacy i nikt nie może mi zarzucić, że ja cokolwiek e, przyinaczam czy kłamię, jeżeli chodzi o mój stan zdrowia. Ja nie, naprawdę e, nie wymagam, nie wymagam od nikogo jakiegoś, jakiegoś specjalnego traktowania. Po prostu pokazuję tak jak, e, tak, żeby Państwo mieli, mieli pełen obraz, że chcę pokazać, odróżnić się od nich wszystkich. Wiecie Państwo, to co zrobiła jeszcze prokuratura w Lublinie, bo lekarz, który wystawiał mi zaświadczenie, który mnie badał, nagle zobaczył, że ja figuruję na moim koncie pacjenta jest lubelski oddział N F Z. Wiecie Państwo, czyli wchodzą i sprawdzają to, co tam się na tym dzieje. No bardzo proszę, mnie to nie przeszkadza, natomiast to jest e, nękanie, bo już zrobili tak samo, kiedy umierałem, bo ja byłem ciężko chory, trafiłem do szpitala e, w lutym zeszłego roku i wiecie Państwo, wtedy okazało się, że jestem zameldowany pod adresem więzienia w Zamościu, bo oni również sprawdzali, czy jak to wszystko wygląda. I czekam, no. Te sprawy, jak widzicie Państwo, są praktycznie trzy sprawy, dwie przeciwko C B A i prokuratorom, jedna przeciwko pani mecenas, a ja czekam, kiedy oni przestaną mnie dręczyć. No, ci ludzie mają dokumentację i dalej jeszcze usiłują ścigać się, żeby yy, mnie w jakiś sposób chociaż tutaj, bo to są ruchy pozorowane, bo ja nie spodziewam się, żeby coś mi się z tego powodu stało. Usiłują wywierać na mnie taką presję, tylko mówią mi o tym, że robią mi masaż serca. Ja podchodzę do tego spokojnie, tylko wiecie co, patrzę, co by było i co by mogą robić z każdym z was.
To tyle. Jak widzicie, aha, oczywiście chciałem Państwa powiadomić, że sprawa paczki tej porzuconej mm, przez funkcjonariuszy, jak mówiłem, C B A toczy się. Tam wychodzą naprawdę niezwykle poważne rzeczy. Nie wolno mówiliśmy o tym śledztwie, ale to jest tak, jak mówiłem, tak. Po prostu zarządzono kontrolę korespondencji i tą paczkę podrzucano mi. Wyjdzie kolejny wstyd i blamaż. Tak jak Państwu obiecałem, ile będę jeszcze mógł, to będę wyjaśniał i pokazywał patologię tych ludzi i tych służb specjalnych, w szczególności C B A. Likwidować C B A w końcu. Naprawdę. Dlaczego nie likwidujecie C B A? Tyle śledztw, tyle rzeczy pokazujemy. Było dwa tysiące sześćset dwadzieścia osiem Pegasus tylko C B A. To było oszustwo, że było mniej. Pokażcie. Oni dręczyli ludzi. Dziękuję Państwu za uwagę. Cieszę się z tego przełomu w tej sprawie i mam nadzieję, że w tej chwili będzie tak, że jak będę wchodził do sądu, czy będę wchodził do prokuratury, to będzie tak, jak powinno być na całym świecie. Nie będę znał wyniku. To znaczy, ja się nie boję, bo wiem, że mam dowody, że jestem niewinny. Ale do tej pory było tak, że wchodziłem i wiem, że zawsze mnie, mówiąc brzydko, dojadą. Do widzenia Państwu.